Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku dalej kontynuujemy budowę Pantery. <laughs> Spędziłem już jakiś czas, nie zanudzając Was maskowaniem modelu. Spójrzcie, jak mi to tutaj wyszło. Użyłem dwóch taśm. Taśmy malarskiej, którą najpierw sprawdziłem i ona nie ma zbyt mocnego kleju. Ona się odkleja, nie ma zbyt mocnego kleju, czyli nie zerwie nam teoretycznie niczego. Oraz taśmy Tamiyi, która zabezpiecza wszystkie detale, tak? Także te wszystkie tutaj kąty natarcia, można powiedzieć, zostały zabezpieczone Tamiją, plus do tego poszedł też maskol. Maskol, który generalnie mi się nie podoba, ale chcę Wam pokazać różnicę między taśmą a maskolem. Czemu mi się nie podoba? Ponieważ jest dla początkujących i w ogóle później też jest dosyć trudny w nakładaniu, bo jeżeli chcemy zrobić jakąś poprawkę, to on nam się przyczepi do pędzla lub do wykałaczki, zależy czym nakładamy ten maskol. Samolot jest zamaskowany w ten sposób, że malujemy wszystkie powierzchnie, które powinny być na srebrno, mniej więcej tutaj o, tak to powinno wyglądać. Z tym, że będę malował jeszcze raz później granatowym kolorem. Na przykład tutaj te czubki z przodu zbiorników paliwa oraz tutaj prawdopodobnie te wloty powietrza też będę malował przy pomocy granatowego. Czemu tak? <laughs> Bo tak jest łatwiej. <laughs> Łatwiej jest najpierw coś zamalować na kolor srebrny, a później po prostu to jeszcze na kolor granatowy pomalować jeszcze raz te elementy, które nie będą jak gdyby miały być w srebrnym, tak? Czemu te zbiorniki tak zostawiłem? Tutaj z takim marginesem bezpieczeństwa jeszcze. Jak to pomaluję na srebrno, będzie mi łatwiej obkleić taśmą z tej strony i pomalować to na granatowo, tak? Niż w tym momencie musiałbym mieć albo wycięty szablon, który bym tutaj przyłożył, albo równo maskolem to zrobić. Jedno jak i drugie jest dosyć trudne, więc stwierdziłem, że pójdę w drugą stronę, bo słuchajcie, to nie jest <laughs> nauka ścisła. Jeżeli nie da się z tej strony zrobić, to można to zrobić z tamtej strony, nie? Dobra, nie przedłużając, kolor srebrny został już wymieszany. Używam Hataki srebrnej, niebieskiej. Tutaj już macie próbkę. Elementy, które miały być na srebrno pomalowane, są pomalowane na srebrno.
I co? Zaraz tutaj będzie powietrze nabite. O, ten maskol w drugą stronę damy, bo maskol jest... To też chcę, żebyście to zobaczyli. Znaczy mówię do początkujących, bo tu też są głosy takich doświadczonych modelarzy, którzy mówią: nie, co ty robisz, tak się nie robi. <laughs> Ja tak robię. Zabrońcie mi, zawołajcie mamę. <laughs> Nie no dobra, żarty żartami. Pokazuję Wam metody, jakie można zastosować. Niekoniecznie trzeba, ale można zastosować. I moim zdaniem taśmy są lepsze niż maskol, a od taśm są jeszcze lepsze gotowe maski, które można kupić w sklepie i macie temat z głowy. Już jeszcze zdradzę Wam jedną tajemnicę. Już skrzemiłem tutaj maskowanie kabiny z tego względu, że dopiero jak zobaczycie poprzedni film, może będzie widać, tutaj kawałek mi się tego maskolu po prostu podwinął i na to poszła niebieska farba i to nie wygląda estetycznie, ale to też jest punkt, w którym chcę Wam pokazać, jak można uratować tego typu rzeczy później. Dobra, ciśnienie odpowiednie. 180x. <laughs> Także to jest mój ostatnio nadworny aerograf do malowania tego modelu. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. No, farba srebrna nie jest jakaś super do malowania, bo później trzeba wszystko dokładnie myć, bo zostaje ten pyłek taki srebrny niestety. Dobra, jeszcze najpierw troszeczkę tego cuda tutaj. Okej. Mamy srebrny kolor. Odkładamy. Nie wiem, jak to będzie widać. Czy będzie dobrze widać, czy będzie źle widać. Zaraz zobaczymy, czy on jest w centrum. Mniej więcej w centrum. Dobra.
Mając zamaskowany cały model, nie musimy się martwić, chyba że to źle zrobiliśmy, na takie efekt takiej mgły, takiego odprysku tutaj tej farby. Bo czasami tak się zdarza, że coś takiego występuje, ale w tej chwili nie występuje. Znaczy nie powinien wystąpić, bo jest wszystko zamaskowane. Ale jeśli źle założyłem, tutaj jest jakieś podgięcie czy coś, to może być nieciekawie. Nie wiem, czy farba nie jest za gęsta czasami troszeczkę. Spróbuję dodać... No tak, już sobie. Po prostu zwykłej wody, tak. Delikatnie go przekładamy go na drugą stronę delikatnie. I nie wiem, czy nie będę musiał tutaj teraz przetrzeć wylotu. Okej.
Nie za dużo, pamiętajcie, żeby nie przesadzać z tą farbą. Trzeba nałożyć dwie warstwy, będzie ok. No, słuchajcie, mniej więcej wyszło tak. Oczywiście to jest wszystko mniej więcej. Jeszcze podejrzewam, że jak tutaj wygląda. Staram się nałożyć jeszcze jedną warstwę, tylko to musi przeschnąć. Tak. Tak. I teraz jeszcze z tyłu spróbuję nałożyć. No, już jest końcówka farby, także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Ja muszę go teraz jakoś odłożyć, żeby wyschnął. I do zobaczenia w następnym odcinku.